No. Miss Fortune.
He?
Ej, słychać mnie dobrze?
Ej, słychać mnie dobrze?
Nie.
To jest.
Zarąbiście.
Bartek,
No to jest.
Ej, no tak jakby oddali, co? Ale mu skasowują.
Ej!
Ej!
<laughs>
<laughs> Ej no! Bo cię zabiją, baranie.
U kogo to?
No u ciebie, przecież ty mówisz tak dziwnie.
Kto ma na głośniku?
Aha, tam fajnie.
O Jezu, Ewelinka.
Gdzie?
No tu było.
Zaraz zarąbimy. To co, wbijamy?
Wbijamy, wbijamy.
Wbijamy. <laughs> Jestem KSU.
Jest Ewelinka. Jest moja.
Czekaj, bo ten kok ma. Dobra, kit.
Ej no, bo ucieknie. Dawaj go. No.
Jak wyjebie gówno, to ja chyba walnę.
Ja pierdzielę. Ten nas zabije.
Wypnij go.
Patrz, to spierdzielaj.
Dalej, chodź tu. Bo <laughs> ja nie mam many. <laughs> Ja pierdolę.
Uciekaj.
Ej, no tu, dlaczego ten idzie gdzieś tam?
Kurwa, gdzie jest ten pogłos?
No ja!
No u ciebie.
No jak?
No.
Ej, no brawo, Xin.
I co mam zrobić?
<laughs> Jak taka żaba.
Ryj.
Ej, jak tak będzie na YouTubie słychać, to będzie zarąbisty filmik.
Mówię ci, to będzie największy forfan, jaki mogło być.
Co mam zrobić?
I co mam zrobić?
Ale to będzie śmiech na sali, ja pierdolę.
I KS, nie?
Jak ten nie zabić?
Kuba.
Alistar Oracle.
Oracle?
Tak.
Dobra. No, na razie nie ma kasy na to. Bo na razie...
Czekaj sekund jeszcze.
A, wszyscy na mnie poszli!
Dawaj tą Ewelinkę.
Już właśnie ją nawalam. Właśnie ją zabiłem. A teraz kogo
Jezu, ten mnie zabije. No dzięki, jeszcze podszedł mi tu.
No dobrze zrobiłem.
Cicho, cicho, proszę was.
Teraz.
Uciekaj! Ej, uciekaj!
Cicho, cicho, cicho. Proszę, cicho.
Ja jeszcze tam nawalam.
Co cicho, co cicho?
Czekajcie, cicho, bo ono...
Co chcesz powiedzieć?
Słyszeliście.
A bo ta pierwa do mikrofonu pewnie.
Ja
Jaka czepnięta.
Już mnie słychać dobrze?
Trzepnięta? Nie.
No.
Nic.
A co zrobiłeś?
Przestawił się bliżej.
Halo? Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Halo, halo?
O!
Cofaj się, ty maliński.
A czekajcie, cicho!
Ej, no dobra, wszyscy razem.
Wera kawał o łysym, proszę.
Wiem, wiem.
Nie! Ja teraz wam, drodzy widzowie, moi serdeczni.
Mów głośniej!
Dobrze. Więc moi serdeczni widzowie, powiem wam radę na dziś. Gdy spotkasz łysego, to mu nie wierz, bo rudy jest zdradliwy, a łysy mógłby kiedyś rudy.
O Jezu.
Dziękuję.
<laughs> Jaki suchar?
Co za idiotka.
Ej, no super.
Chyba zrobić tak to zrobię.
No kurde!
Ej, a skąd mamy pewność, że nas łysy nie ogląda?
No będzie oglądał na pewno.
To bardzo cię przepraszam.
Sorry, znam jednego łysego, który był rudy.
Jest twój.
Rudy, który był łysy, łysy.
Jest twój. Dobra, weź Lesyna już.
Nie jest mój, bo mi ucieknie.
No.
Nie ucieknie już.
No fajnie, żebym ja miał...
Lesba?
Jeszcze jakbym miał jakieś...
A jak do ciebie trafi, to...
Dobra, jakiś tu walnie.
No dobra, dobra.
Masz mu pomóc.
O Jezu.
Czy nie, nie, dobra.
Znaczy ja pokazuję temu.
Myślałem.
Komu mam pomóc? Temu?
Proszę tutaj.
Chyba KS-nąć. <laughs>
Hej.
No tak sobie może tak ogarniam, no trochę i zaczął puszować.
Ej, później wam przeczytam całego SMS-a od Sandry. Czy...
Czy te Ewelinka jest znów, no.
No dobrze. Skoro oglądał to jakiś łysy, to powiem mu tak. My jadamy irysy, ty
Fajnie.
Co?
pacanie łysy.
Ej, no pomóżcie!
Co ty gadasz, Wera?
A ta.
Skoro oglądał to jakiś łysy, to bardzo go przepraszam.
Ale nie ogar.
I mówię ci, jadamy irysy, ty pacanie łysy.
Co za suchar!
Kurwa.
Ej, no Xin nam w ogóle nie pomaga w
Bo ktoś mi zabłogosławi.
Kurwa.
teamfightach, a potem się dziwić.
Kur...
<laughs> Tit, tit,
<laughs> Wszyscy tam było kur...
Gdzie jest ta menda?
tit.
Wiesz co, może cały filmik zrobimy na pi.
A.
Co musi zrobić łysy, żeby podrapać się po włosach?
Ej, rozpiąć rozporek.
Dobrze!
<laughs>
<laughs>
Jak...
A my tego nie planowaliśmy, nie?
Patrz, tak. My po prostu jesteśmy tacy pro, że...
O, oko w boja!
Nie wiem, może spróbuję tak zagrać, żebym jakieś regenerację życia.
Jezu, ja się skupić nie mogę przez to wszystko.
Ej, no nie pakujcie się znów w dwójkę, zobaczcie. I znów was zabiją pod wieżą.
Nie, bo jestem pro-tank.
Orakle. Ty protank, kupiłeś orakle.
Właśnie kupuję Forsu na czole. A Oracle kupię po Forsu. Forsie of Nature.
Dawaj.
Ja pierdolę!
No, finish się lubię, no chodź.
I znowu na mnie.
O ja, nie. Znów ta powykańcza.
Znowu na mnie wszystko idzie!
No super!
Ja może to.
Ten mi Ja.
Ała.
Co znowu?
No co znowu? No wskopałeś mi kompo.
Ej, uważaj, bo idą za tobą Malzahar.
Wiem, o to chodzi.
Tfu! Kinen.
Gincie potwory! Potwory, potwory! O lololo. A tu się no... No i co, wygraliśmy.
Żyję!
Kurde, jeszcze ta! Fuck, zabiłem. A nie.
Ej. Ej.
To już pewnie.
Ale KS.
Czy jest...
Ktoś mi z KS-ował.
Ice? Czy... Bo mi coś nie działa tab.
No.
Mi coś nie działa tab.
Tak, jest Ice, idziemy. Xini.
Jest.
Ciastko.
Karmel!
Ciastko.
Czekolada!
Czekolada!
<laughs>
Nie, bo kupa. <laughs>
Dalej, dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, nie boimy się. Dalej, chodźcie. Jeszcze jedna wieża i uciekamy.
Alistara nie ma, nie?
No oczywiście, Xinius spierdziela. Dawaj, dawać, dawać. Jeszcze ta wieża.
No spieprzaj!
Daj wartę.
Jak to musi zrobić Wera, żeby się podrapać po włosach?
<laughs> Nie wiem.
Musi je zapuścić.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj, Kuba, palnąłeś jak łysy warkoczem.
Ja pierdolę. Co to za suchary?
Ej, to jest chyba córka z burgera. Straż burgera.
Ej, łysy.
Super. A Alistar se stoi z tyłu.
Ciocia postrów nie dała?
Dobra, nie płacz, Maxi.
Ale wy zasuszacie jego system tymi sucharami.
<laughs>
Stój, łysy, przebiłbym się plus
No kto tam spamuje?
No ja spamuję, no zobacz, co tam się dzieje.
i mów. Sam do siebie.
A co mam bronić tureta czy to? No. <laughs>
<laughs> To jest znak do odwrotu.
<laughs>
Patrz, to żyć. Patrz, mam Oracle.
Aha!
Popchnij ją!
Uważajcie, bo poszła pod towera.
Jebnij!
No weź ją zabij, koniec. <laughs>
Jebnie! Pach!
Ale to było dobre!
Ale urwał.
Ja. Nie goni ją, minionki, no.
Ale to było dobre!
Nie goń!
Ja pierdolę.
Jedziesz, Malina, dajesz!
No te moniony w ogóle nie puszują. A, gincie!
A, jebnie!
Łe, many już nie mam. <laughs>
Mamo, powiedz coś jeszcze do YouTube'a.
Mamo, bo Wera...
Jakby co, jesteśmy bezpieczni, bo mam orakle. Oh yeah.
Dobra, żeśmy puszczeli je, chodźmy.
Dobra, wszyscy razem i ostatni poszli.
Powiedz coś jeszcze do YouTube'a.
O Boże.
Kog'Maw.
No da radę Kog'Mawowi. Bo ja poszli na
No jeszcze
Łe, to jest ta
barona.
na wyrok.
jebana!
Jeszcze się...
Ej, no ktoś orakle kupił?
No ja mam orakle!
Ja pierdzielę, no. Uważaj, no bo cię
Dobra.
Ej, użyjcie no...
Dobra, jedziemy w nią. Podrzuć ją.
No nie mam teraz, jestem na cooldownie. Wiesz co to jest cooldown?
Nie.
To jest coś, co jest bardzo cool.
No nie, no teraz mi odrzuciłeś ją.
Ma, zabij.
Masz zabij. No mi już nie jest potrzebne są kile.
Mogę mi zostawić.
Kiedy macie koniec tego odcinka?
Za... Maksimum chyba 5 minut.
Giń! <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
O Boże.
Tykaj się.
Dawać, dawać tą wieżę. No trudno, jak już jesteśmy przy tej wieży, to rozwal ją.
Rozwalam.
Ej, skąd tu się super minion znalazł?
<laughs>
<laughs> Ej, no tak!
Ej, ja jestem, nie mam many, masz manę?
Masz mamę?
Dawaj!
Mogę ci tylko... Ej, no patrz to, ja jej nic nie biorę.
No widzę!
O, czekaj, bo on jest...
Dawaj ją!
Aha, dragon jest.
A to jest gówno bez many, już dawno by zginęła, idiotka. Aha, dobra, spoko.
Oceniajcie fajne komentarze, szczególnie Weroniki.
I jeszcze mam coś na dodatek!
Hej!
Ej, no ja...
Do następnego!
Mów!
No, cześć.
Ja chcę coś powiedzieć!
Nie, cicho bądź.
No i skończyło się rumakowanie.
Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.